Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy i zapraszam Was na horoskop na miesiąc czerwiec. Zaczynamy od ważnych wydarzeń w tym miesiącu, od aury tego miesiąca. Co takiego będzie się działo? Mamy dwójkę buław, która symbolizuje pojawienie się tej właściwej osoby. I teraz w zależności od tego, na jakim etapie życia jesteście, czy szukacie osoby do związku, do życia wspólnego, do małżeństwa, do założenia firmy, do y, współpracy, to o takiego właśnie y, tutaj y, współpracownika, y, to o tą drugą osobę chodzi. Tak więc na waszej drodze pojawi się właściwa osoba do tego, co w danym momencie robicie. Czy to partner, czy partnerka, czy to współpracownik, czy to firma, której się zatrudnicie, czy to wasz mentor, to jest to miesiąc dla was jak najbardziej pomocny w tym. I druga karta to jest karta siły, karta wielkiej siły wewnętrznej, również karta, która symbolizuje was lwy, a więc tak jakby mamy tutaj potwierdzenie lwy górą w tym miesiącu, tak? Czyli ten miesiąc, czerwiec, będzie wam mocno przyjazny. Mamy również tutaj Boga ognia, Boga wojny. Jak ogień to dużo energii, dużo działań, dużo żywiołowości. Dzieje się, cały czas coś się dzieje. Jedyne co trzeba przy takim ogniu uważać, żeby nie rozpalić czegoś niechcący, tak? A więc uważamy na swoje słowa, na swoje czyny. Dla osób, które uwielbiają gimnastykę, jest to takie też jakby troszkę wzmianka, uważajcie, żeby nie przesilić za bardzo mięśni. No i tutaj czwarta karta, trzy piękne są działania, karta, karty mówiące o tym, że w waszym życiu dużo będzie się działo i będziecie zadowoleni. Natomiast czwarta karta jest taka negatywna. Jest kartą, która pokazuje takie wasze jakby waszą niewiedzę, tak? Ja często tą kartę porównuję do takiego momentu, gdy jesteśmy pod wpływem narkozy. Inni wokół nas wykonują pracę, działają, żeby było nam lepiej, żeby byliśmy, żebyśmy byli zdrowsi. Usuwają przeszkodę z naszej, z naszego ciała. A tutaj w tych kartach chodzi również o przeszkody z naszej przestrzeni. Czyli tak jakby wy nie wiecie dokładnie, nie będziecie wiedzieli w tym czerwcu, co tak naprawdę się dzieje, gdzie, jaki będzie wynik tych waszych poszukiwań, waszych oczekiwań, jak daleko, na jaki etap dojdą wasze projekty, ale tutaj w tle, z tyłu za wami będzie się dużo działo i te karty tutaj pozostałe pokazują, że będzie się działo pozytywnie dla was. Z taką całą mocą waszej tutaj duszy, która będzie współpracowała z tym wszystkim. Czasem bez waszej wiedzy na dany moment.
Jakie mamy karty ostrzeżeń? Mamy tutaj asa mieczy, czyli as symbolizuje plan, myślenie, jakąś ideę, coś nagle zabłysło. Trzeba na to zwrócić, zwrócić uwagę, nie biec od razu za tym, co się pokazało, jakaś super okazja, trzeba to przeanalizować, przyjrzeć się temu dobrze. Mamy tutaj również kartę ósemkę mieczy i jest to karta, oprócz tego, że jest to karta lotniska, więc trzeba uważać przy wszystkich wyjazdach, przejazdach, posprawdzać, czy mamy odpowiednie dokumenty, czy mamy wszystko zabrane, czy dobrze spakowane i czy czegoś bardzo ważnego za sobą nie zapomnieliśmy. Ale jest to również taka karta wychodzenia z labiryntu. Jest to tak zwana nić Ariadny, ponieważ moje karty oparte są na bazie tutaj tych baśni, nazwijmy to greckich, mitologii greckiej, więc mamy tutaj również nić Ariadny, która pozwoli Wam wyjść z jakiegoś trudnego zaułka. I teraz pamiętajcie, że o tej nici musicie, ponieważ to jest w minusie, więc musicie o tym pamiętać. Być może odchodzenie skądś nie będzie dla Was wygodne i dlatego pojawiła się ta karta. Być może nie będziecie chcieli tak naprawdę z tego miejsca, w którym jesteście, wyjść, opuścić go i dlatego też jest ta karta ósemka mieczy w minusie. Może również jednak zapowiadać niezrealizowaną podróż albo zmianę daty wyjazdu. I tutaj mamy również denara, króla denarowego, niestety w ostrzeżeniach, a więc proszę uważać na finanse, nie rozpuszczać się za bardzo przy wydawaniu i jakby mocno się trzymać za kieszeń w tym miesiącu, żeby po prostu być spokojniejszym, pewniejszym. Natomiast co jest w niespodziance? I tutaj mamy piękną kartę, dwie karty zmian. Mamy kartę fortuny, koło fortuny, a więc dużo rzeczy się zmieni. Ten po czerwcu nic już nie będzie takie, jak było do, przed czerwcem. Tutaj wasze życie wejdzie na etap zmian i za tymi zmianami podąży dusza. A więc jest to takie dla Was, z jednej strony pokazuje zrealizowanie marzeń Waszej duszy, wejście na cel, wejście na drogę realizacji tych marzeń, natomiast również pokazuje, że tutaj w tle będzie się coś działo, będzie się bardzo dużo działo i jak minie czerwiec, to wasz lipiec już lipiec spotka Was już na zupełnie innym poziomie i świadomości, i różnych, różnych tutaj takich działań fizycznych, praktycznych w życiu codziennym. Mamy tą kartę koło fortuny, a więc duże zmiany u Was przyniesie ten czerwiec, ale będą to zmiany zgodne z pragnieniem Waszej duszy. Tak więc wszystko zakończy się dla Was pozytywnie. Moje drogie lwy, życzę Wam fantastycznego miesiąca czerwca. Niech realizują się Wasze marzenia, niech realizują się Wasze podróże, niech realizują się tutaj Wasze nowe spotkania z nowymi osobami, z tymi, które będą, które są tym, które będą tymi właściwymi osobami na Waszej drodze życia osobistego albo zawodowego. Dziękuję serdecznie za uwagę.